Drodzy, to nasze wspólne święto, nie moje, bo klub to są ludzie, którzy do tego klubu przychodzą, ćwiczą razem. Najważniejsze jest jednak, kto zaczął. Jest z nami Ryszard Urbański. Ryszard, pokaż się wszystkim, bo <laughs> nie wszyscy. Tu wspomnę i znowu tą samą osobę. To Darek Łukiewski zdobył pierwszy <laughs> medal dla klubu. Duży krok to Marek Kosowski, którego pamiętacie też w 90., którym to było siódmym roku, zdobył Mistrzostwo Europy. W podziękowaniu za współtworzenie Toruńskiego Klubu Karate dla Piotra Bińkowskiego. Sławomir Kłosiński. No i Tomasz Wrzesień.
I już w 1982 roku założyliśmy przy TKKF-ie pierwszą sekcję karate.
Wszystkim życzę, żeby rzeczywiście jest to szansa dla każdego z nas, żeby radzić sobie z tą rzeczywistością, która pędzi, pędzi.
Tak się złożyło, że w tym momencie, kiedy przyszło mi wiceprezesować klubowi, pięciokrotnie zdobywaliśmy tytuł drużynowego mistrza Polski w Federacji Polskiej, Federacji Kyokushin Karate. Znajdźcie drugi taki klub w Toruniu.
オスアルトルシアン、トルンでの空手の活動35周年、誠におめでとうございます。
Shihan Artur, I'd like to congratulate you for the last 35 years of activities of karate in Torun.
これからも40年、50年と続けて、共に空手を追求していきましょう。本当におめでとうございます。
For another 40 or even 50 years, we continue to seek the true meaning of karate together.
オス。